Robimy wstawkę. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony Joker. Jedziemy do Krzyśka, do naszych znajomych, po siewnik i odpalimy też kombajn po zimie, wyciągniemy go, zobaczymy, czy niedźwiedź się obudzi, jak to by można powiedzieć. E, klucze wziąłem, bo ostatnio już mieliśmy odpalać kombajn, ale oczywiście gdzieś Mareczek schował te klucze, sam zapomniał, że schował, później mówi, że on nie chował. Znaleźliśmy, schował jednak, no, dwie pary. I teraz jedziemy do Krzyśka, odbieramy siewnik, bo będziemy siać niedługo łubin. Przygotować musimy sobie siewnik, wszystko porobić, odpalimy kombajn, więc widzimy się na miejscu u Krzyśka. Tutaj ten e, przekaźnik tak stuka, nie?
No.
No. dwadzieścia cztery wolty tu są z tyłu e, wstawione, a w sześćdziesiąt osiem trzydzieści też e, e, Sławek zamontował nam trąby, to tam są na dwunastowoltowy, bo na zgaszonym da radę sobie uruchomić. Tu on otwiera się dopiero, Sławek wytłumaczył, jak dostanie, e, jak powyżej dwunastu jest. A jak się ładuje, to jest gdzieś tak czternaście, chyba cztery, coś takiego jest na włączonym, nie? I wtedy zaczyna się otwierać, bo jak go zgasimy, to nie da rady uruchomić trąb. Trzeba będzie ten przekaźnik zmienić. Przepalimy dużego. Na razie on jeździ tylko po szosie. <laughs> Trochę w transporcie pojeździł na jesień w kukurydzy. Trochę na strajki pojeździł. Nawet nie wiem, ile ma motogodzin. Zaraz trzeba będzie wzywać serwis, czy y, o czterdzieści siedem godzin ma. Czyli y, chyba na sto godzin jest pierwsza taka zmiana wszystkiego. Wszystkich olejów. Ale nie wiem, czy skrzynie. Skrzynie chyba raczej nie. Trzeba będzie się dowiedzieć, zadzwonić do nich i zapytać się, czy będzie można samemu zrobić e, przegląd pierwszy, bo wiecie, jakie to są koszty, jak serwis robi. O, Krzysiek przygotowany z talerzóweczką. Pan Romek jest, Krzysiek. Ktoś tu jeszcze jest. Same golfy, Passaty. <laughs> Jedna uliczka. Zaparowało mi tu trochę. Nie wiem dlaczego. Dobra, jedziemy. Siewnik od weźmiemy. Dobra, światełka są włączone. Jak tutaj by trzeba było... Ajajaj, tu będzie... Tu by tyłem było dobrze. Co?
Zatro!
Zaraz tyłem wjadę.
Dobra.
A, to pięknie brzmi. To jest to. Nie? O Jezus. Korekta niemożliwe. Ale ten ma dobry skręt, ten sześćdziesiąt osiem trzydzieści. Co myślicie, żeby poprawić skręt w sześćdziesiąt osiem trzydzieści, to co bym musiał zrobić? Chyba prawdopodobnie bym musiał zamówić, zamówić błotniki skrętne i wtedy bym go jakoś rozblokował, bo on ma błotniki stałe i jest problem taki, że no słabo skręca. Gdzieś tam średnica wychodzi skrętu, yy, żeby on zawrócił o sto osiemdziesiąt stopni, no to osiemnaście metrów. osiemnaście metrów jest to za dużo. Ten wychodzi czternaście. Małym dwanaście. Witam pana Romana. Ty, ale on ciężki, nie? Jednak ta tona może być za mało.
To jest ciężki.
Ten siewnik. Witam.
Cześć. Cześć.
Bo chodzi o to, że trochę gibie nawet na pusto z tym. A tu jest tona pięćdziesiąt. Tonę trzysta muszę mieć.
No.
Bo jak załaduję go całego, to mam gdzieś...
A te śruby do czego?
E, to są do ściągania tego, tej nakładki.
A, no tak.
Bo, ale to tak nie <laughs> ściągam już, bo... Fajne to jest, bo można ściągnąć, tylko później ciężko, bo założyć, bo znowu te śruby przykręca się, je, je się złącza. I powinny być w tym gdzieś takie chociaż jeden bolec tu, wystający z tego i tutaj gdzieś, żeby on się yy, ładnie założył, jak klocki Lego i wtedy dokręcasz. Bo tak to trzeba, trzeba łomikiem. Oh.
Albo po prostu na lineczkach go zaczepię. Jak podjeżdżasz, ale przecież on jak stoi na palecie, co idziecie?
Idziemy odpalać. A cześć w ogóle, Krzysiek, nie przywitałem się z tobą. Jezus Maria, jeszcze mnie pogoni z podwórka. <laughs>
Fajnie jak one mają skrzyneczki, nie? Kurwa, że pochować można pierdoły te ciężary. Co? A ile w tej skrzyneczce? Jakby miał wszystkie dłuta wjebać od pługa, to pracuje wszystko.
Tutaj jest tak.
A oni tą otwierankę, to wchodzenie to tak fajnie zerżnęli z tego Nikuna, tylko...
Z Horsza?
Nie, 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 tą drabinkę. Był ten, tak? Że też tak się otwierało tą drabineczkę i tego, to też był przed...
No. To jest dobre, bo jak siałem na koledze,
U nas pyk jest za szeroko rozstawione te znaki.
tu siałem, yy, o, u siebie sieje tak, nie?
Mhm.
To jest metr osiemdziesiąt. A u kolegi on ma metr sześćdziesiąt, gdzieś tak, to tylko o, i już jest.
No tak właśnie to powinno być. To by było metr osiemdziesiąt.
Nie. Tu, tu jest metr osiemdziesiąt. Chodzi o to, że ja zawsze na krańcach, bo ten talerz jak się kręci szybko, to zasypuje mocno, nie?
No tak.
Wie pan, o co chodzi. No i dobra, mamy kluczyki znalezione, odpalamy. Hebelek damy. Prąd włączony.
Głębiej wejdzie, nie?
A ciekawe, czy ten powietrze trzyma jeszcze. Kurde, trzyma.
Kurde, szczelny.
Dobrze, działa. Nie ma wtopy, akumulatory wymienione na lepsze i naprawdę teraz trzyma prąd. Tamte akumulatory, co były tutaj wstawiane, to to no jednorazówki, tak można powiedzieć. Na sztukę tylko zrobione.
Ciśnienie oleju pięć bar. dwadzieścia pięć stopni woda już. Eee, obciążenie silnika dwadzieścia procent, dwadzieścia trzy, dziesięć stopni olej. Kurde, jest wszystko dobrze. Odpalił. Zadowolony jestem. Powinno być wszystko dobrze, bo dajemy po prostu kostki z domestosem, żeby nigdzie myszy nam nie pochodziły, nigdzie nie powinno być nic przegryzione. One po prostu, te kostki wydzielają zapach i myszy po prostu do tego nie chcą wchodzić. Tak mój znajomy robi co roku i nie ma problemu.
To było przedmuchane na jesień, co nie?
Tak, ale zawsze wiesz, ta mysz lubi przyjść sobie, do, schować się do e, takiego kombajnu, bo zawsze gdzieś te nasionko i jakieś ziarenko znajdzie i wtedy buszuje. Najgorzej jak kable poprzegryza, to wtedy szukanie, całe wiązki poprzegryzane, zdarzały się takie rzeczy. Najbardziej wrażliwa maszyna. A kiedy się psuje? Zazwyczaj kiedy są żniwa. Przecież jak stoi, to się nie popsuje. Dobra, chowam go, bo pada. Kurde, Krzysiek nas zagadał. Małego potomka widzieliśmy Krzysia. Posiedzieliśmy kawę, wypiliśmy. Pan Romek historię życia znowu opowiedział. Potrwało to trochę. Wracamy do domu. Mówiliście, że ten ciągnik nigdzie nie jeździ, nic nie robi, no to biorę go. Jedziemy po Łubin do znajomego. Babcia, siema. Co on tu sprawdza? Pasażer na gapę? Wchodzi czy nie wchodzi?
Dzień dobry.
No i co?
Jedziemy, bo nieużywany był, trzeba go przypalić, dawaj. O Jezus, co ty mi wyłączyłeś rewers aż. Jak tam?
Daj, daj nam ten.
Co?
Jedź szybciej.
No już, przerzucam.
Ile tam jest godzin już jest do zmiany?
Yy, czterdzieści siedem.
Rób, zaraz zahaczysz. czterdzieści siedem dopiero godzin ma?
No! dwadzieścia w transporcie i dwadzieścia siedem, e, <laughs> dzień dobry, dwadzieścia siedem na strajkach.
Nie ma dziewięćdziesiąt?
Dobra, jedziemy.
A gdzie to tam się przyłącza, żeby pokazało, ile godzin ma już ciągnik?
Co? Już ci zaraz pokażę.
Z którym to trzeba tą jaskółkę, tak?
Tu, nie, no tym pokrętełkiem tylko. O, na ostatnie, czterdzieści osiem.
A, same jaskółki, a jaskółki nie trzeba.
Nie.
Gdzie, gdzie to pokazało?
czterdzieści osiem godzin.
A, tu jest. A, no tak.
Na sto się zmienia pierwszą?
No, na sto.
E, biorę, mówię, tą przyczepę, bo siedem ton, a ją się w razie czego to zaplandykuje, wiesz, nie?
No, olej, olej beczkę masz kupić.
Ja już przygotowuję sobie.
Um, oszukują jednak te. O, o, o trzy kilometry zawyża.
Nie, nie oszukuję.
I tamten zawyżał trzy.
Nie. Jest dobrze, bo jak jechałem przy tablica zaraz będzie, będziemy jechać, to zobaczysz.
Na tablicy patrzyłem. A!
Ciepło się zrobiło, czternaście stopni?
Tamtego, tamte, tamtym jechałem sześć osiem, to, to na tablicy pokazywało dokładnie o trzy zawyżał. Tu zawyżał.
Aha.
Według tablicy.
E, w nocy ma przyjść jakiś fajny deszcz, niby piętnaście litrów ma spaść.
Cztery.
Oby to popadało. E, fajnie. Na razie mamy w marcu dwadzieścia trzy litry, jest to mało, ale w lutym mieliśmy ponad sto dwadzieścia litrów, więc luty mieliśmy bardzo mokry. Kwiecień zaczął nam się od sześciu litrów.
Tu stąd trzeba kruszywo wziąć.
Myślisz?
Wiesz, że nie ma kruszywa?
<laughs> Nie ma.
Przez tą, przez tą zasraną obwodnicę nie ma, nigdzie kruszywa nie można dostać? No kurwa, co za kraj. Dzwonił przed chwilą do mnie, ale jednak po weekendzie. Z, nie z tego miejsca, tylko gdzie indziej.
A po ile? Drogo.
Nie wiem, no... pięć tysięcy za te, za dwie patelnie. Dwie łódki.
Ojej. Dwa i pół tysiąca, czyli sto złotych wychodzi gdzieś za tonę.
No sto sześć powiedział, ale mówię, zrób to na sto. Bo dwadzieścia pięć bierze na siebie. Z przywiezieniem. Biorą ci z samochodu.
O, patrz, jak pasami ładnie idą.
No. O czekaj, puść go. Puść, bo, bo tak.
Puścić?
O. Coś tu spadło.
Pasy. Tu w ogóle miejsca nie ma na pasy.
Zamówiłeś mi te cztery, bo ja trąby zamówiłem.
E, zamówiłem.
I te dekielki zamówiłem do tego.
Jak ładnie też.
No, o patrz, klas jedzie. Yy, te przysłony.
Jedzie z kombajnem.
Jedzie kombajnem. Jakim kombajnem?
No a ja jadę ciągnikiem.
Pozdrowionka na rodziny.
Pozdrowionka szerokości.
Dawaj tego klasa do nas! Dawaj tego klasa do nas! Już nie słyszy?
Nie wiem.
On może myślał, że kto inny gada.
No może i tak. Nie poznał ciebie. Za mało sławny jesteś. Ciebie w Warszkowie ludzie nie znają.
Bo nigdzie nie wychodzą. Era czasów picia yy, pod sklepem piwa się skończyła bardzo dawno.
A co? Urzędowałeś pod sklepem?
A nie, zawsze się wyszło i po śniadaniu to i piwo się wypiło. A teraz, a teraz no to w dupie.
Jak ty to mówiłeś? pięćdziesiąt złotych to było mało, żeby chociaż napić się, tak? Jak każdemu trzeba było postawić.
A później do roboty ich zawołałem i oni powiedzieli, że
W Unii Europejskiej, pamiętam, to byłem z tobą.
no, ja powiedziałem, w życiu już więcej ode mnie nic nie dostaniecie, a ja tu do tego sklepu nie przyjdę.
Pamiętam,
I wszyscy ci powymierali.
pamiętam jak dziś, jak pojechaliśmy pod sklep wtedy i, i było sianokosy, i siano było do, to po prostu snopki były do zbierania, a szła burza i to mocna burza szła.
I ja
I każdy powiedział dwadzieścia pięć złotych czy coś takiego wtedy, no, bo w Unii <laughs> jesteśmy, nie?
dwadzieścia pięć, no. No. No pierwszy rok był.
No, dwa tysiące czwarty.
<laughs> Ja pierdolę.
A ja za gówniarza to pamiętam.
No, ja, ja nie wiem, czy ja mam wtedy z dwadzieścia złotych na godzinę, pracując u siebie, a oni dwadzieścia pięć złotych na godzinę. Jeszcze przed wyjazdem kup po, powinie na łeb, po, po paczce fajek już na zaś i patrz, kurwa mać, żeby czasem oni nie spierdolili, zanim dojedziesz na łąkę, kurwa, ci z przyczepy, ty. Boże, i te złodzieje tak samo. Wszystkie, wszyscy te złodziejaszki, nie ma już ich na tym świecie.
Nie, już jest teraz, nie ma kradzieży takich, nie?
No ale to byli pijoki, to wszystko te złodziuchy łazili, oni o, napił się w dzień, spał, i, i, a w nocy on o, o drugiej, czwa, trzeciej, czwartej on wtedy buszował.
Kiedyś jak ci ginęły. Pan Lachowicz.
Chodził, kradł ziemniaki po polach. Nie ma ich. Koniec. Naturalna selekcja.
Te pasy to też tu jakoś dziwnie zrobili, nie? Od razu stoisz jakbyś... I tak, i tak na pasach musisz stanąć, żeby zjechać.
No, nie da rady tutaj. Nie jestem przyzwyczajony do tego ciągnika. Za cicho tu jest po prostu.
No i bardzo dobrze, ja będę wracał.
To? Za cicho, jedziesz z tym agregatem, w ogóle dziur nie czuć, nic kompletnie, cicho. Musisz patrzeć na obroty.
Klocek będziesz brał od razu?
Tak, od razu wezmę klocek, dlatego je...
Widzisz? Całą zimę miałeś czas, żeby klocek kupić i jak potrzebny, to teraz będziesz pożyczał. O Boże.
No, nie stać na klocka.
Może byśmy zamówili ten szeroki razem ze światłami.
Jakiś właśnie chcę fajny zamówić, nie?
Szeroki cały, trójkąty są małe po, w narożnikach, oświetlenie jest i możesz nawet jeszcze z, dodatkowo co chcesz, taki gościu tam robi do wszystkich. Pod, pod daną markę ciągnika.
Michał.
Gdzie on jest?
Jest Michałek.
Ten niebieski? Nie, ten mały. A, ta tutaj jego, jak ona mysza.
No.
Yy, i, I by było fajnie u niego zamówić. I w pośrodku jeszcze jest skrzynka narzędziowa w tym klocku.
Mhm.
I to na trzysta właśnie robi. Ty.
No.
Te taki płaski, szeroki.
No właśnie to na...
Ale
Miałem teraz tonę na pusto, jednak troszeczkę za mało. Tona dwieście, trzysta max.
to na trzysta, pół, półtora to.
Nie, półtora za dużo będzie.
No.
Ale taka tona dwieście to by było tak...
Ty, to na czterysta, przepraszam, to na czterysta u niego, a później, później następny to już jest dwie tony. O, i on by był fajny. To na czterysta, no. A później następny jest dwie tony, bo tak on tam ma stopniowanie. Chyba wie, ile tego betonu wlać, czy coś takiego, nie mam pojęcia. Ale na jego stronę bo napisałem ten balast i, i zaraz tam oni na początku wyskoczyli. Ale pod każdy ciągnik robią. New Holland niebieski, zielony John Deere, ciemniejszy Fendt i wszystko, i, i napisy są. A ty zamiast napisu powiesz, żeby tam jockerfarm napisali i, i wtedy ty, tu coś ci dziwno się zrobiło.
Rolnik z Hollywood damy. Zimno ci?
Tam pisze, tam pisze pięć tysięcy, wiesz, wyjściowa jako, jako goły, nie? A te bajery, co chcesz tam ze światełkami, no to już będzie, wiesz, więcej, nie?
O, i są grzmoty.
No. A Ariel też jest? Jest i Ariel. Tam weź, tam podjedź. Tam. Podjedź tam. Tam podjedź, kurwa, kręć tam w tamtą stronę.
<laughs> Się śmieją. Wariaty, kurwa. Zajebiste, nie?
Paliwa i strzelać, kurwa.
I odpalać nie trzeba.
Tak więc łubin mamy załadowany. Wziąłem siedem worków po dziewięćset kilo. Gdzieś będzie siane sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu kilo na hektar, więc powinno to starczyć. Jak zdecydujemy się trochę gęściej go siać, no to mamy na magazynie u nas jeszcze łubin trzyletni, jak nie lepiej, od kolegi też, który idzie zawsze na poplony, jakieś tam siewki robimy, żeby jakieś tam po prostu polepszamy strukturę gleby i wtedy na zielono go talerzujemy. E, co? Jedziemy? Weźmiemy jeszcze klocek i widzimy się później. Weźmiemy, podczepimy sobie klocek. Ale tu jest, o, jazz. Dobra, co z tego będzie? No, ten wejdzie. O, luz rolniczy jest zachowane. Przyczepy nie będę odczepiał, bo później będę musiał zaczepić. <laughs> Dobra. Próbujemy z przyczepą, może tutaj dojedziemy normalnie, co? Powinniśmy dać radę. Udało się. Jakim cudem. Dobra. Jaki to jest bolec? O ja, cienki. Nie wiem, czy mam taki. Taki lub taki. A, dobrze będzie. Ja pierdzielę, jak tu komary tną. Jak to jest zrobione? Jak do tego doszło tutaj? No.
Wezmę tą, bo ta jest jakaś zużyta. Nie zapina się dobrze. O. No, idziemy. Ała. I co to, co to, co to jest za motor? Twój? Co ty gadasz? Kogo to jest? Jak to chodzi? Ujo pierdziele, to chodzi. Ty jak formuła! O kurwa! No i rozpadało się u nas, ładnie pada, oby popadało jak najwięcej. Łubin mamy przywieziony, pod wiatą jest zostawiona przyczepa. Nie wiem, jak to będzie widać tutaj na tej kamerce. O, zaświecę, to będzie dobrze widać. Łubin mamy przywieziony. O, elegancko. No, siedem ton, nie, sześć trzysta, sześć trzysta, siedem baksów. Yy, jutro będziemy działać dalej, jutro będziemy orkę wykonywać na polu. Zobaczycie, jaką orkę. Ja się z wami żegnam, zapraszam was na sklep i co, do następnego odcinka, na razie, cześć.